Witam serdecznie i zapraszam wszystkich panów spod znaku Strzelca na czytanie na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaczynamy od Waszej energii głównej. Oczywiście pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie dopasowujcie ich do siebie na siłę. Dobrze, co odejdzie do przeszłości? <coughs> Co przyjdzie nowego? Karta rada. Praca. Finanse. Rodzina. Związek. I single, panowie single, panowie strzelce, single. Później będzie karta pozytywnej kreacji i karta z wyroczni mądrość, mistyczna mądrość. To na koniec, bo teraz nie mam gdzie tego położyć. No i zaczynamy. Jako energię główną macie koło fortuny, które mówi o zupełnie nowym początku lub końcu jakichś opóźnień. Może to być jakiś taki nieoczekiwany, nagły postęp, bardzo pozytywna zmiana w Twoim życiu. Może ta karta oznaczać również jakąś podróż albo zakup nowego pojazdu. Co bym dodała tutaj od siebie? Koło fortuny jest to karta, która mówi o tym, że nasz los się odmienia i to nie jest jakby spowodowane tym, że my to sobie zaplanowaliśmy, tylko po prostu to dzieje się tak jakby ponad nami, jakaś siła wyższa coś takiego y, robi, no zmienia nam ten los, tak? I że to trzeba po prostu zaakceptować, nie ma się co z tym kłócić, nie ma co się kurczowo trzymać tego, co było, jeżeli pojawia się coś nowego na horyzoncie, tak? No to ta karta mówi o tym. I właśnie też o mm, O ruszeniu też do przodu, tak? Że tu mogły być jakieś opóźnienia, jeżeli były, no to teraz wyruszacie do przodu. No i dobra, co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi piątka kielichów i uwolnienie. Czyli do przeszłości odchodzi smutek, żal jakiś spowodowany zmianą w waszym życiu. Tutaj się coś zadziało, coś się zakończyło. Trzeba było się uwolnić od jakiejś sytuacji, od jakichś ludzi, tak? No tutaj jest, mamy jakieś zakończenie, przetransformowanie czegoś i wy z tego powodu, że, i ta, że być może to wy podjęliście tą decyzję, no to mimo wszystko czuliście się smutni, rozczarowani, zawiedzeni, a może po prostu podjęliście ją z powodu takiego, że tak się czuliście. W każdym bądź razie to odchodzi do przeszłości, więc już tego smutku tu nie ma. Jest natomiast siódemka denarów i dwójka denarów. Dwójka denarów mówi nam o balansowaniu, o takim być może konieczności dokonaniu, dokonania jakiegoś wyboru, być może balansowaniu, yy, wiecie, pracowaniu na przykład na dwóch posadach albo pracy na etacie i później robieniu czegoś swojego wieczorami. Tutaj mamy taką, wiecie, cierpliwość, skupianie się na czymś, zasianie jakichś plonów i być może mm, czekanie na... No tu mamy jakby czekanie na dokonanie wyboru. Jakby musicie dokonać wyboru, ale czekacie, zastanawiacie się nad tym, zwlekacie. Tutaj mamy ogólnie cierpliwość. Yy, no i dobra, no tak to zostawimy. Praca. W pracy mamy moc, królową kielichów i siódemkę buław. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której być może dzięki pomocy jakiejś kobiety, może to być kobieta z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, ale może to być też kobieta taka, wiecie, opiekuńcza, jakaś przyjaciółka, która wam coś pomaga, taka chętna do pomocy. No i tutaj jakby dzięki tej pomocy albo dzięki tej kobiecie Yy, wspinacie się jakby po szczeblach kariery jakiejś, gdzieś tam u siebie w pracy. Wspinacie się i odnosicie sukces. Yy, co jeszcze mogłyby nam powiedzieć te karty? Że na przykład będziecie musieli się w pracy wykazać jakąś asertywnością, odwagą, żeby postawić na swoim, tak? Coś takiego. Finanse. A w finansach mamy dziesiątkę kielichów, rycerza kielichów i królową monet, no czyli ogólnie bardzo jakieś takie dobre karty. Tutaj mamy stabilizację finansową, tutaj mamy taką, wiecie, stabilność, yy, niczego Wam jakby nie brakuje yy, i być może zechcecie na jakiś romantyczny wyjazd zabrać swoją małżonkę albo na taki rodzinny wyjazd zabrać swoją rodzinę i na to będziecie wydawać pieniądze w maju na przykład, na zaplanowanie, na wyjechanie gdzieś z rodziną, z kobietą, z którą jesteście na przykład. A co mamy w rodzinie? Tu mamy wisielca, dziewiątkę kielichów i słońce. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której jakaś mm, relacja, być może z ojcem albo z dzieckiem. Słońce może symbolizować zarówno ojca, jak i dziecko, więc temu tak mówię. Tutaj może być, wiecie, jeżeli jesteście młodymi osobami, nie macie dzieci, no to może chodzić o ojca. Jeżeli jesteście starszymi osobami, nie macie już ojca na przykład, no to może tu chodzić o dorosłe dziecko, tak? No i tutaj jakaś sytuacja mm, z tą osobą jakby wywróciła się do góry nogami, coś takiego mi tu przyszło do głowy teraz. Wydaje mi się, że coś tutaj stoi w miejscu i może wy za bardzo nie dogadujecie się. Nie, jeszcze sobie dopowiem te karty, bo o co chodzi? Być może czekacie na coś? Hmm.
Tutaj mamy właśnie jeszcze trójkę monet, więc być może wy jakby się wcześniej dogadywaliście, czy coś takiego, a teraz nie ma tej współpracy. Coś tu utknęło, coś tu się nie rusza. Yy. I zamiast satysfakcji pojawiła się stagnacja. No mamy te dwie karty takie tutaj zatrzymania, tutaj stagnacji i dochodzicie do wniosku, że to jakby nie jest dla was za bardzo i nie chcecie się emocjonalnie już w to angażować. Dlaczego? Nie wiem, na przykład jeżeli chodzi o ojca, może nie chcecie za bardzo mieć kontaktu, bo sprawił wam jakąś przykrość? No kurczę, no takie coś nam się pokazuje, jakby właśnie jakąś przykrość ktoś wam sprawił i przez to to wszystko tak utknęło i nie idzie do przodu, ta relacja w ogóle, tak? Coś takiego nam się tu pokazało. Jeżeli by chodziło o związek, to mamy tu asa monet, siódemkę monet i króla monet. Więc być może wy tutaj w związku załatwiacie jakieś formalności, czekacie na jakieś formalności dotyczące na przykład zakupu czegoś, dotyczące budowania czegoś, no bo tutaj mamy, wiecie, asa monet, więc wybudujecie coś, coś stabilnego, tak? Może tu chodzić o dom, może chodzić o y, związek, o zaręczyny, o ślub, więc być może wy tutaj czekacie już na dokonanie jakiejś formalności, albo jeszcze czekacie i analizujecie wszystko, rozmawiacie, <clears throat> debatujecie o tym, co, jak byście chcieli, na przykład jeżeli chodzi o dom, tak? Jeżeli ktoś tutaj jest na etapie kupna domu, albo właśnie jak to zrobić, żebyśmy mogli razem zamieszkać, tak? I, i żebym ja się mogła do Ciebie wprowadzić, albo Ty do mnie, no i coś takiego. I tutaj analizujecie i czekacie, jeszcze czekacie, jeszcze tego nie robicie, albo musicie zaczekać właśnie na jakiś papier, na jakieś formalności, na spotkanie z prawnikiem, może tu co po niektórzy, taka sytuacja. Jeszcze mogłoby tu chodzić o sytuację zdrowotną, <clears throat> bo król mieczy może nam również mówić o lekarzu, więc być może tutaj w związku czekacie na jakąś wiadomość, na jakieś wyniki dotyczące zdrowia.
Single. Tu mamy co? Mamy królową buław, kobietę z trygonu, z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Kobietę bardzo atrakcyjną, kobietę, yy, która być może jest adorowana przez różnych mężczyzn, przez kilku mężczyzn. No i tu pokazuje nam się, że wy walczycie o jej względy, być może w tajemnicy przed kimś. Nie mówiąc komuś tam, kto może powinien wiedzieć, nie wiem, w tajemnicy po prostu. Albo też, że walczycie o nią, bo wam wasze serce tak podpowiada, że to jest ta osoba, że wy chcecie z nią być. Karta rada to szóstka denarów i ona radzi, żeby zachować równowagę w dawaniu i braniu. Wiecie, bo bardzo łatwo jest dawać niektórym osobom, na przykład pomoc nieść czy coś takiego, ale już gorzej jest ją przyjąć, więc być może chodzi o to, <clears throat> żeby zachować, przepraszam, <clears throat> tym równowagę. O Jezu, mój głos już mi siada. Dobra. <clears throat> Karta kreatywnej krea... O, pozytywnej kreacji. Kreatywnej kreacji dla Was. Karta czasu. Czas działać będzie na Twoją korzyść. Wykorzystaj to. I jeszcze karta z wyroczni. Mistyczna mądrość i dla Was będzie to zmysłowość. Wyraź swoją zmysłowość. Będąc zmysłową osobą, masz zaostrzoną wrażliwość na dotyk, zapach, smak, słuch i uczucia. Zmysłowość odgrywa ogromną rolę w Twoim życiu intymnym oraz w ogólnej zdolności do czerpania przyjemności z życia. Lubisz korzystać z tego, co życie ma do zaoferowania i żyjesz z miłością oraz namiętnością. Chętnie też eksperymentujesz w życiu. Możesz dokonać wielkich i różnorodnych odkryć, spełniając swoje pragnienia i ciesząc się jedynym w swoim rodzaju kontaktem z drugą osobą. Zmysłowość ucieleśnia wszystkie cechy samoświadomości, wliczając Twoją wyjątkowość i autentyczność wewnątrz własnej strefy komfortu. Wyraź swoją seksualność na własny sposób i ponownie odkryj swoją witalność. Mantra: żyję pełnią życia z miłością i namiętnością. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie. Pa!